Cześć wszystkim! Witajcie na kanale Marivo! Dzisiaj znowu grzebiemy w tajemniczych kartonach w poszukiwaniu perełek. Zobaczymy, co dzisiaj tym razem uda mi się upolować. Jeśli chcielibyście więcej odcinków z tajemniczymi kartonami, to zostawiamy 5000 łapek w górę, a uwaga, uwaga, jutro pojawi się kolejny odcinek. Subskrybujemy kanał Marivo i typujemy faworyta dzisiejszego odcinku. Dajcie znać w komentarzu, co z tych wszystkich tajemniczych kartonów dzisiaj najbardziej Wam się będzie podobało. Otwieramy tajemnicze kartony i szukamy perełek, kochani! Zabieramy się za kolejny tajemniczy karton, a w środku co będzie? Jak zawsze tajemnica. Jaka wielka świeczka! Można ją palić 36 godzin i to jest wanilia. Było etui Armani Exchange, ale czy coś jest w środku? Niestety w środku pusto. Chyba powinien być zegarek. Tutaj widzę coś z Kubusia Puchatka. Luxury Gift Set. To jest chyba jakiś zestaw prezentowy. Ja! Adresownik, notes, notes i ołówek, a to wszystko z Kubusiem Puchatkiem, prosiaczkiem i kłapouchem. Pudełecko. O! Ponton Guessa! <laughs> To jest ponton Guessa! Muszę to zobaczyć, serio. <laughs> Faktycznie! Ponton w donata marki Guess. Ja muszę go napompować. Gdybym nie przyjrzała się temu opakowaniu, to bym nie zauważyła, że tutaj jest napis Guess. Tyle lat sortuję ten towar i pierwszy raz widzę. Dobra, zobaczymy, jak wygląda. O! Wielki ponczuś. On jest nowy. Teraz go napompujemy. Mam tutaj specjalny sprzęt. I pompujemy. Ile to potrwa? A, nie! Bym sobie prawie wypompowała. 15 minut później ponton napompowany. Wielki donat Guessa. Można go turlać, podrzucać, skakiwać w niego. Można go traktować jako hula hop. <laughs> Ale czuję się ekskluzywnie. Mam ponton Guessa. Pasuje mi. Ale to jest chyba oryginalny ponton. Tutaj ma znakowania jakieś cukierasy. Serduszko słodkie w brokacik. O! Kolejny brokat dla osób, które lubią brokaty. To ramka brokatowa z napisem Love. <gasps> Jeszcze jest lustrzana. No ale mieni się pięknie. To puzzle Friends! 1000 elementów w środku. A jest nawet Monika z kurczakiem. Jakbym miała więcej czasu, to bym sobie je ułożyła. To jest coś dziwnego. To jest chyba mosiężne. To jest manierka, taka trochę vintage. Ciekawe, czy tam w środku coś jest. Z jakimś herbem. A to XOXO to jest zestaw do robienia, bomb do kąpieli. Jednorożcowy. <gasps> M&M'sy! M&M's czerwony i zielony? Ale co to jest? Kobietka? To jest auto wyścigowe, aż tutaj płomienie mu się palą. Chyba zadowolony, że zabrał lady. W środku chyba tutaj jest jakiś schowek na cukierasy.
Yo, yo.
To jest po prostu totalny sztosik. Zestaw do boksowania, rękawice i ochraniacz. Ja, można się boksować. Zaraz się będziemy bić.
<laughs> Ciężko się to złapać. Siu! Siu, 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 siu. Zobaczcie na moje ruchy. I ciach, ciach, ciach. Yeah! Wygrałam pas złoty. Ciuch, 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 ciuch. <laughs> Się zmęczyłam. Całe mięśnie mnie bolą. Pudełeczka dziwne. O, jakie to jest ciężkie. Trzy pudełka. Są trzy pudełka, trochę takie vintage. Battle of Britain Museum. W środku nie wiem, co może być. Wow, samoloty. To jest taka zawieszka. Model samolotu wojskowego Lancaster. A tu, do góry nogami, kolejny samolot wojskowy. Hurricane MK1. Spitfire MK1. Ja. To jest fajne na prezent dla miłośnika militariów. A tu jest zestaw kosmetyków Baylis and Harding. A, to są kremy do dłoni. O, perfumki jakieś Avonu. Avon Luck. Nawet jeszcze całe. Zawieszka mosiężna. Guinness 1980 roku. Wow. Portfelik. O, to jest Marc Jacobs. A w środku też jest znakowany, może nawet oryginał. Pad od Xboxa. Pogramy. Lecimy z kolejnym Mystery Boxem. Ciekawe, co tutaj będzie. Na górze miałam coś takiego. To jest jakieś takie duże etui dziwne. Może jest puste. O, to jest kij bilardowy. Do złożenia. Kiedyś grałam w bilarda. Można grać. Z taką ozdobną rączką. A, i jest nawet jakiś podpis. Stephen
Maguire.
Może jakiś znany. Jest nawet kostka. Stephen Maguire i cała rączka jest zdobiona a la marmurze. A zaglądamy teraz do Mystery Boxa. O, na samej górze czeka na mnie Playmobil! Przychodnia Playmobilu. <gasps> Jest! Chyba nawet w środku są też figurki. Jak to się otwiera?
Otwórz ty się.
Tak, to się otwiera. O, są nawet akcesoria. Biureczko, nawet jest wózek. Na samej górze jest też jakiś obraz w pięknej ramie. On jest ręcznie malowany. Heroes. To chyba jest krajobraz z makami, jakaś wieś. O, nawet tutaj jakaś zwierzyna sobie biega. Etui na telefon jakieś. O, to jest Louis Vuitton? To jest Louis Vuitton. Nie wiem, czy coś mu odpadło, czy nie, czy tak powinno być. W formie takiej skrzyneczki. Ciekawe, czy w ogóle oryginał.
Chyba nie.
O, to jest Nike Air. Logowany, dość pojemny.
Nike Air.
Jakaś duża gra Scream INN. To jest chyba jakaś gra vintage. Zobaczmy, co jest w środku. O, jaka dziwna plansza. O, ona jest w takim boksiku. Są jeszcze jakieś figurki. To chyba są postacie przerażone.
Ratunku, pomocy.
Jaki słodki tygrysek! Ojej, ale ty jesteś fajny! To jest for real, więc pewnie będzie się ruszał i wydawał jakieś dźwięki. Jaki jest mięciutki. Włączyłam go i zobaczcie, jaki on jest piękny. Otworzył oczy, taki miły materiał i się rusza. I mruczy. Taki jest słodki, puchaty, nawet rusza uszami i ogonem. A teraz zasypia. Tutaj ma przycisk na grzbiecie. Ale się wyciąga. Cześć, kochany. Ale fajny jesteś. Przeciąga się. A je? Nie, nie. Poprzytulamy się trochę. <laughs> Jaki to jest słodki.
Jak mu dobrze. <laughs> Jak go głasz. Olaf! Hej Olaf! Maskoteczka. O, ona jest z Disneylandu. Konik. O, jak jesteś słodka. Albo sarenka. Jakieś perfumy? To jest Eau de Lancôme. Perfumki 75 ml. Fajna buteleczka. To by było na tyle, a jeśli Wam mało, tutaj znajdziecie wszystkie odcinki z tajemniczymi kartonami. Tutaj są odcinki, które ja polecam. No i oczywiście subskrybujcie kanał Marivo. Pa, pa! Idę popływać.